Od dziewiątego do dwudziestego trzeciego września mieszkańcy Wejherowa będą mogli głosować na projekty zgłoszone w ramach tegorocznej piątej już edycji Wejherowskiego Budżetu Obywatelskiego.
Wszyscy mieszkańcy miasta Wejherowa, którzy ukończyli szesnaście lat, będą mogli oddać swoje głosy na projekty. Przypomnę, że jest dziesięć projektów nieinwestycyjnych, na które będą mogli głosować mieszkańcy, i dziesięć projektów inwestycyjnych. Będziemy głosować tak jak do tej pory, czyli w dwóch formach, w formie papierowej, w punktach wybranych miasta, czyli w ratuszu, po tej stronie miasta, w Urzędzie Miejskim przy ulicy dwunastego marca, Filharmonii Kaszubskiej, w Szkole Podstawowej numer dziewięć, natomiast po północnej części miasta w Szkole Podstawowej numer pięć na Śmiechowie, w bibliotece naszej miejskiej na osiedlu kaszubskim i w, w, w Szkole Podstawowej numer osiem na terenie krytej pływalni.
Głosowanie drogą elektroniczną będzie możliwe poprzez stronę internetową Urzędu Miasta w w w kropka wejherowo kropka p l w zakładce Budżet Obywatelski. W tegorocznej edycji na realizację wejherowskiego budżetu obywatelskiego miasto przeznaczyło milion złotych, z czego dziewięćset tysięcy złotych na projekty inwestycyjne i sto tysięcy złotych na projekty nieinwestycyjne.